Czasami skończenie serii na YouTubie zabiera ci 3 lata. Mamy teraz grać bodajże z Złociszami. Jeśli nie wiecie, co się dzieje, spoko, ja też. Ale sobie pół godziny temu przypomniałam. Przez oglądanie swoich własnych filmów w prędkości dwukrotnej, co robię zaskakująco często. Złocisz. Złocisz, oni się chyba ogarnęli i skapnęli. Teraz ten facet się skapnął, że żona go zdradziła z jego najlepszym przyjacielem. I że to najmłodsze dziecko nie jest jego. Tak się chyba stało. No a ich nastoletnia córka umawia się ostatnio z dzieckiem wrogów swojej rodziny. No więc właśnie, więc jest ten dzieciak mały tutaj, problematyczny, który nawet ojca nie zna. No właśnie, on tutaj jest złym architektem, który chce to miasto zniszczyć swoimi planami i zrobić z niego bardzo turystyczne miejsce, ale w sumie doszliśmy do tego, że on zacznie współpracować z miejscowymi ekologami czy coś, żeby to było trochę bardziej ok. No i nadal się lubicie z żoną tak trochę. No i generalnie wszyscy mają pracę, więc trzeba będzie opiekunkę szybko skombinować dla dziecka. Oj, ta kobieta. Ta kobieta, jakby ktoś nie wiedział, wywołała pożar ostatnio, więc no. O Boże, jej szefem jest gościu, z którym zdradza męża, więc <laughs> jakby ukryj grę przed szefem, w ogóle ukryj siebie przed szefem, że tak powiem. Ty też masz problemy z szefem ewidentnie. Okropny obraz. No, Stanisław jest typem człowieka, który by coś powiedział, więc no. Powraca na poprzednie stanowisko, no nie. Widzę, że chcesz wymknąć się z domu, no i chyba to <laughs> zrobimy. Bla, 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 bla. Znowu problemy z szefem. Pomóc koledze czy nie? Nie pomagaj koledze. Awans, no i tak to właśnie jest. Nie pomaga się koledze, zostaje się architektem z powrotem. Gosia wraca z pracy. No a ty myślę, że możesz zacząć się z żoną kłócić, bo twoje dziecko nie jest twoje. Kłóć się. Śpiewa dla mnie, no to się dobrze kłócicie, tak? O, dziecko się obudziło, no to ty zaraz uciekniesz, będziesz się dzieckiem zajmować, myślę. A ty uciekniesz jak zwykle do siebie, do góry, szkicować, nie wiem, scenę. Jaki kłębuszek. O, zrobiłaś całe lekcje, super. Może teraz się możesz wymknąć. Może nikt nie zauważy. O, bo to o pierwszej się wymyka, no tak. Dobra, idźcie, idźcie, kurczę, spać, bo zaraz potem przyjedzie samochód. Żeby nie było, że rodzice cię przyskrzynią. Jaki samochód w ogóle? O, wróciła w ogóle. I faktycznie nikt jej nie nakrył. Dobrze, to chodź spać chociaż na te 3 godziny. No to teraz czas na jodełków i ich piękną kolekcję zdjęć w salonie. O tak. Co z wami tutaj? Ty myślisz tylko o swoim synu. Ale syn też chce jakby iść na studia i żeby wszystko dobrze z nim było, więc w sumie spoko. Rób sobie na ostatnią chwilę lekcję w takim razie. Ej, zapomniałam, że w ogóle, kurde, ubrania można nazywać. Ciekawe, czym jest coś, no nie wiem, ale spoko.
W domyśle mamy to wszystko dać i tym tam pierniczkom, o. Poza tym coś, no nie wiem, nie wiem czym jest coś, no nie wiem. Możemy sobie zobaczyć, czym jest coś, no nie wiem. Może to jest to, a może sobie po prostu jakieś pierdoły robiłam, bo to też jest duża szansa. Ty spadasz do szkoły, widzę. Ty nie masz pracy nadal, no właśnie, bo to był taki trochę plot, że jeszcze nie masz pracy. Weź kota na spacer czy coś. Gdzie? Tu mam jeszcze jakieś ambitne laboratoria. W sumie nie wiem, czy kiedykolwiek tam byłam, więc chodźmy. Idź zbadać kota. No i nic się tutaj nie dzieje, bo dosłownie nikogo innego tu nie ma poza gościem od hobby, jak przypuszczam. Więc idźmy dalej. Masz ochotę na lunch, no to w sumie pójdźmy sobie. <laughs> Pies żre komuś buty. Dobra, zjadłaś sobie, pora <laughs> wracać do domu z tego szaleństwa. Młody wrócił ze szkoły i chciałby grę przenośną. Nie wiem, weź dalej szyj ludziom właśnie różne sukienki czy ubrania po prostu. No a, bo to o to chodzi, że tu są po prostu takie 4 stroje, które można uzyskać jakby chyba typowo przez uszycie ich, czy coś takiego. No dobra, wszyscy jesteście zmęczeni, to chodźcie spać. Tymczasem kot rzeczny. No i w sumie tyle. Teraz gdzie? Lecimy do wieńców. Boże, co tutaj się działo? <laughs> A no tak, studio fotograficzne się działo. Ci nadal nie lubią Złocisza dosyć mocno. W tym jest rzecz, nawet jak ich przyjaciele się pogodzili, to oni nadal gościa nie trawią. Szczególnie Artur, bo tam Noemi to już w miarę w porządku. No właśnie, mają dziecko od niedawna. Kolejne, bo jakby drugie mają od dawna. A ty tutaj to z tą Olimpią coś tam nawiązałeś przyjaźń na razie, ale macie chemię bardzo dobrą i nie lubisz swojej siostry. No i jest też brat Noemi, który rapuje. Ostatnio grube pieniądze zarobił na rapowaniu za napiwki. Jak tam wasza praca? A Noemi ma akurat, więc dopiero pewnie po tej pracy będzie. Chyba że w sumie masz tyle dni urlopu, więc że jakby nie idź do tej pracy. No, a ja będę tymczasem zapraszać simów tutaj, żeby im zrobić sesję zdjęciową faktycznie. Bo ty co? No właśnie, ty miałeś 3 jeszcze dodania im na święta, im w sensie zimniczą, o. Ale jest też dużo innych mieszkańców, których możesz dzisiaj sfotografować jeszcze. Nie wiem, może pierniczków i Mikołaja. <laughs> Zwierzaki też, bo aż się boję, ale dobra, dobra, chodźcie tutaj. O Boże, to będzie długi dzień. No cóż, mamy problem. Pff, jeszcze kot się dołączył, Rudolf. Dobra, szybko rób zdjęć. O, weszli akurat pięknie w tapetę, super. Ty w ogóle możesz zaprosić może tą dziewczynę, którą się interesujesz? To jest najlepsze, co mogłam zrobić. <laughs> Ale dobra, teraz druga część rodziny. Okej, okej, wyglądają nawet na szczęśliwych, rzadki moment. Kto jeszcze został z waszych przyjaciół do zdjęć? No jeszcze ona przecież z córeczką, nie? No i w sumie tyle, reszta was <laughs> średnio obchodzi. No to zdążymy to nawet dzisiaj zrobić, to dobrze. Nie wiem, coś takiego. Niech <laughs> będzie. O, te dwa piękne zdjęcia.
No i w sumie wszystko z twojej strony zrobione. No jest jeszcze Klara, która jest no trochę zagubiona teraz, bo odkryła zdradę męża. Wygląda na zagubioną. Weź ją zaproś w sumie do domu, czemu nie? O, Alfred wrócił, no tak. I chce randek oczywiście. Co jeśli byś użył usług swatki? A ty spróbuj sobie znowu tą dziewczynę zaprosić. Okej. Franciszka Mróz. Czy ja ją stworzyłam? Możliwe. Patrząc po nazwisku, a może to dobry zbieg okoliczności po prostu. Dobra, Olimpia tutaj twoja przychodzi, chodź tutaj w takim razie. Chodź, jak szybko crush wleciał. Antosia już jutro ma urodziny. No może ją szybciej przyspiesz ten, jakby postarzymy, czemu nie? Bo ja i tak zawsze szybciej postarzam. Okej, dziecko się przekręciło. Już ma dosyć. Ty byś chciał pocałunek, dawaj, dawaj, dawaj. Wasza randka jest chyba trochę mniej udana, widzę. No cóż. No właśnie, no cóż. O tak, wy się musicie zaprzyjaźnić, koniecznie. Bo wy oboje literaturę lubicie w tym mieście. Matko, jeszcze z tą teraz flirtować, no jeszcze czego. O, jest nowy dzień, poszukaj pracy. Nadal nie ma dziennikarza niestety. No dobrze, no i tak tutaj pięknie minął dzień. Dobrze, idziemy do tej Stelli dalej. Ogarek, gdzie Stella dupą straszy ewidentnie. Jezu, co u nich się działo? Pamiętam, że no właśnie, oni zostali parą, chociaż tyle dobrego się stało tutaj. No i masz faktycznie te zdjęcia, no i też masz misia, którego chyba córce szykujesz jako prezent czy coś. Cudowne. No i co? No i idziecie do szkoły chyba normalnie, w sensie ona do szkoły. Obraz gotowy, super, świetnie, zarobiłaś 9 złotych. A ty masz pracę? A masz. Ej, by miałaś iść do pracy, od tego zacznijmy. Pingwin przyszedł, pingwin poszedł. O, okej, krewni dali stówę. To jest bardzo dużo, patrząc na zarobki tej <laughs> rodziny. Nie wiem, jacy krewni... Czyżby ojciec jej wysłał? Ej, ale to by miało sens, bo to no w sumie jedyny krewny tak trochę. Jeszcze chce się bawić z krewnym. Czy chcesz może nawiązać relację z ojcem, którego w ogóle nie znasz? Takie wrażenie odnoszę, nie? No bo jakby nie ma tutaj żadnego innego krewnego w tym mieście. Więc to może jest jakieś pozytywne rozwiązanie dla tego dziecka nawet. Wielce przyprowadziła Pawła, ale tak trochę gościa nie widzę, więc nie wiem. A jest tutaj, stoi pierdoła. Z dziadkiem przyszedł, to weź dziadka też zaproś tutaj ty. A ty z Pawłem coś tam się pobawisz. On nie ma z kim się bawić, to jest jego jedyna cecha charakteru. Mikołaj odpalił muzykę świąteczną i sobie idzie, okej. Aha, z dziadkiem tańczyć. To urocze nawet. Dobra, to ej, no może ustawmy jakieś spotkanie z tym jej ojcem, żeby ojca poznała, że tak <laughs> powiem. Ale może byście poszły po prostu na parcelę publiczną, jako takie właśnie morze, może go spotkamy. Ale tutaj to ciekawie wygląda, jak jest takie zasypane. Jest i on! Faktycznie!
O ja, dobrze, przywitaj się. A ty byś chciała grać. To możesz się dołączyć tutaj potencjalnie, przyłącz się. Nawet się dogadują. Nie wiem, bitwa na śnieżki. W sumie święta są. No to urocze tak w sumie. Zakończenie, którego się nie spodziewałam dla tego dziecka, że faktycznie z tym ojcem nawiąże relacji, to jaką? Ale im to leci. Dziecko zostało porzucone jednak, ale dobrze, bawi się dobrze sama. Wracajcie do domu może już. Co za umcia, umcia. Co to jest? <laughs> O nie! Okej, nie pytam. I teraz to będzie mnie torturowało przez cały czas. O! <laughs> Jumpscare. Okej, wróciły. Proszę to wyłączyć. A teraz idziemy do ostatniej tutaj rodziny w tej rotacji, czyli zimniczów. A u nich, kurczę, mało tą zimę widać. O to kochane, ty się chcesz gotowania nauczyć. Może żeby ojciec cię nauczył. O, Stella, okej. Nie pytam. <laughs> Pożegnaj ją. Wydaje mi się, że ty byś go potencjalnie mógł uczyć gotować, jakbyście poszli na parcelę do hobby gotowania. Tylko pytanie, czy ty masz dostęp do tej parceli? A masz. No to wiemy, co robić po szkole. Tymczasem idźcie do szkoły. O, ojciec wrócił, dobrze. No to chodźcie sobie na parcelę. O właśnie, było to do robienia czekoladek. Proszę bardzo, zaproponuj nauczanie Szymonowi. Aha, on się uczy tak na odległość. No to gratulacje. Super nauczanie, to idźcie do domu. Czy my tu mamy gdzieś tą maszynę do kupowania komórek? W sumie idź sobie do sklepu, sprawdzimy, bo nie pamiętam. Najwidoczniej tak, o tak, no to kup sobie telefon. No właśnie, jakieś jedzenie na Wigilię można do przodu podawać. A młody się może wysikać w kwiaty, bo chyba ma schludność niezbyt wysoką. O Boże, nie widziałam tej interakcji nigdy, więc chcę ją zobaczyć niestety. Okej, no ale co, to będzie w sobie tyle z tego odcinka. No i myślę, że ten dzień, w którym jest Wigilia u wszystkich, to zrobię jako osobny odcinek, więc do zobaczenia. A, tego chomiczek budzi, no tak, zapomniałam o tym. Puszek, cicho bądź.